Witam serdecznie. Dziś zajmiemy się wymianą filtra powietrza w Kii Sportage cztery. Pokażę Wam, jak szybko zdemontować stary filtr, zamontować nowy. Otwieramy klapkę. Przesuwamy dwie zapadki. Wyciągamy filtr. Jak widać, filtr już jest dobrze zużyty. Zaraz rozpakujemy sobie nowy. Taki filterek wjeżdża. Jak widać, <laughs> różnica jest niesamowita. Filtr wkładamy, zabezpieczamy, zamykamy i gotowe. Jeżeli Ci się podobają moje filmiki, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Pozdrawiam.